Cześć, z tej strony Patryk. W tym odcinku chciałem wam powiedzieć na temat programu AVC, AVK, coś takiego. Oczywiście to jest program do konwersacji filmów, czyli jak macie na przykład z MP4, możecie sobie na przykład przerzucić na MP3 lub inne tam programy plików. A więc wrzucacie tu swój film i po wrzuceniu swojego filmu naciskacie ten kwadracik w rogu. Po naciśnięciu go klikacie konserwacja teraz. Po kliknięciu tego wyskoczy wam okienko, będzie się wam ładować. Po załadowaniu się tego wyskoczy wam okienko z filmem. Ja tego już nie będę robił, bo ten film już skonserwowałem, więc zrobicie sobie sami. Mamy tutaj też więcej opcji. Dodaj płyty DVD, dodaj wideo, dodaj adres URL, nagrywanie DVD, nagraj wideo, czyli pobrane stary. Możecie wrzucić sobie adres z YouTube, tutaj wam się to pobierze i możecie robić. Możecie też edytować swoje filmy, które będziecie nagrywać. Czyli jak ja teraz nagrywam ten film, możecie sobie go edytować w tym programie, a potem po prostu możecie sobie z niego korzystać. Zrobić zdjęcie, zmienić sobie plik, czas trwania filmu, czas startu, stop time, rozmiar wideo, jakość, opcje wideo, opcje audio. Macie bardzo dużo programów. A więc dzięki za obejrzenie mojego filmu i zapraszam do następnych filmów, które będę nagrywał już w niedługim czasie. I proszę o łapki w górę, a nie tylko w dół. I link do tego programu będzie w opisie, żeby nie było tak, że zostawiłem was na lodzie. A więc siema i trzymajcie się. Yo.